Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. To już jest drugi odcinek, gdzie będziemy musieli się trochę rozwinąć. Jak widzicie po moim ekwipunku, w końcu dorobiłem się siodła. Tak naprawdę między tymi dwoma odcinkami, a właściwie jeszcze przed pierwszym odcinkiem odbył się live, na którym zaczęliśmy sobie trochę łowić. No i teraz w wolnej chwili też sobie to trochę kontynuowałem. Jak widzicie, mamy 46 rybek, 14 rybek, jednego błazenka, tropikalną rybę. Mamy 11 pufferfishy. No i udało mi się w końcu trafić na to siodło i dzięki temu udało mi się tutaj sprowadzić dwa osiołki, no i rozmnożyć je tak, żebyśmy mieli trzeci, ponieważ miałem plan, żeby je wykorzystać w taki sposób, że gdzieś na świecie trzeba będzie teraz zrobić kopalnię i dzięki tym osiołkom będziemy mogli transportować większą ilość materiałów. Także jakby się jeszcze udało zdobyć trochę lin, to moglibyśmy na jednym osiołku sobie przejechać, a dwa na przykład na linkach ciągnąć i byśmy mieli dużo więcej możliwości do zabrania materiałów na budowę tutaj miasta, czy ogólnie dróg. Fajnie by było też połączyć to nasze główne miasto, które będzie tutaj, czyli będzie naszą stolicą, z innymi miejscowościami. I właśnie, żeby to wdrożyć w życie, tak to nazwijmy, no to trzeba w końcu zacząć budowę innych miejscowości. Niestety, no jest jak jest. Chciałbym zacząć budować tutaj, ale nie mam surowców. Żeby mieć surowce, takie do budowy typu kamienie, potrzeba mieć surowce na narzędzia. No i fajnie by było już przejść na diamentowe ciuchy, a najlepiej na enchantowane diamentowe ciuchy. No ale to może zająć, więc musimy iść do kopalni, niestety. Więc w tym odcinku zajmiemy się tym, no żeby trochę dążyć w tym kierunku. Niestety później już wiem, że w ta seria, jak już będzie miała te wszystkie farmy i tak dalej, to będzie szło dużo sprawniej pod tym względem, że pójdę sobie do tej farmy, wezmę kamień, pójdę sobie do tej, wezmę drewno, pójdę sobie do tamtej, wezmę, nie wiem, coś tam <laughs> i pójdziemy na gotowe miejsce i będziemy budowali po prostu. Na razie nie mamy farm. Jak widzicie, ja już sobie zrobiłem mały rekonesans, co widzicie w lewym dolnym rogu w postaci mapki. I właśnie w tamtym rejonie jest taki brzydki creeper, który nam zasłonił, a gdzieś tam daleko jest takie małe jeziorko, bo morzem chyba tego nazwać nie można. To jest to, co widzicie tam na samym końcu. I tam mamy też taką ładną górę, gdzie bardzo mi to przypomina klimat Morii z Władcy Pierścieni. I właśnie w ten sposób chciałbym tam zrobić kopalnię, więc to będzie pierwsza miejscowość, tak to nazwijmy, którą sobie zrobimy i będą to kopalnie. Chciałbym tam na pewno sobie zrobić takie małe stanowisko, gdzie będziemy kopać, gdzie będziemy mieli magazyn sortujący to wszystko, co wyniesiemy z kopalni. Także dajcie mi chwilę, ja się tu przygotuję, na pewno weźmiemy sobie diamenty. Trzeba będzie też pomyśleć o jakimś enchancie, żeby móc tych kamieni szlachetnych wykopać jeszcze więcej za pomocą szczęścia. Także dajcie mi chwilę, ja się przygotuję. Pójdę sobie jeszcze tam pod to miejsce i tam się zobaczymy przed samym rozpoczęciem tej kopalni. Moi drodzy, jak widzicie, już jest noc. Tutaj mamy źródełko lawy, ja sobie tam je zatkałem, więc pomału sobie tu schodzi. Ten wodospad na razie tu zostanie. No, tu jest akurat drewno, które trzeba będzie, nie wiem, spalić? Bo ta, albo wydobyć, nie wiem, zobaczymy. To jest wodospad, który chciałbym zachować, ale na pewno go jakoś ogarniemy. W ogóle z zewnętrznej części to trzeba będzie wszystko ładnie ogarnąć, ale jak widzicie, tutaj mamy takie fajne miejsce, taka rzeczka, która, jak widzicie, tutaj jest taka rzeczka, a tam całe jest jezioro. I to ma taki klimat właśnie Władcy Pierścieni, że tu będzie wejście do tej kopalni, a tutaj będzie, nie wiem, Kraken atakował nas, <laughs> czy coś. Nieważne. No, jak widzicie, jest tu potencjał niemały w tej lokacji. O, lawa nam zeszła bardzo ładnie. No, trzeba tu będzie jeszcze jakoś ładnie oświetlić, co by nas potworki nie zjadały. I tu bym chciał zacząć sobie kopać. I myślę, że zrobimy tutaj po prostu prosty tunel i tutaj będą jakieś wyjścia jeszcze na końcu. Nie wiem, czy jakiś mur zrobimy, zobaczymy, w jakiej formie będzie to ewoluowało. Na razie to potrzebujemy po prostu surowców, kamienia i no czegokolwiek tutaj rozpoczęcia, żebyśmy nie siedzieli tutaj. Myślę, że tą górkę też trzeba będzie zrównać, bo zasłania trochę ten widok, a fajnie by było no, widzieć tam to jeziorko, no może nie tak do końca, ale no wiecie, może poszerzymy to jeziorko tutaj i po prostu zrobimy dotąd wodę. Nie wiem, tak naprawdę czas pokaże. Wy też, jeśli macie jakieś pomysły, możecie pisać o tym w komentarzach, a chętnie się do tego odniosę i może coś razem tutaj fajnego wymyślimy. Także moi drodzy, dajcie mi chwilę, ja się tu ogarnę i zacznę sobie tutaj kopać. I myślę, że jak już będę miał mniej więcej tam zaplanowane w środku co i jak, to sobie porozmawiamy, co ja bym chciał dalej w tym projekcie zawrzeć. To co? Hello there. Ostatnio się rozłączyliśmy chyba w tym samym miejscu. Jak widzicie, trochę tu jest oświetlone, no i mamy takie coś wykopane. Chciałbym, żeby ten tunel główny był na pewno większy i będzie tak, że tu będzie wejście. Będzie taka wstępna komora, tak to nazwijmy, jakaś, nie wiem, taki punkt cła, nie wiem, strażnica, cokolwiek. Tu będzie po prostu takie większe pomieszczenie, gdzie będzie rejestrowanie podróżnych, oddawanie broni i inne tego typu rzeczy, no bo wiadomo, to będzie koniec końców nasze miasto. I następnie będziemy przechodzili do sali głównej, która będzie dużym pomieszczeniem. I tu już sobie robiłem testy na Creative'ie, jakby to mogło wyglądać, żeby wykopać takie duże pomieszczenie i myślę, że kiedyś to zrobimy wysadzając TNT. Po prostu raz planujemy, gdzie wyłożyć jak TNT, tak żeby zrobić tu taką dużą komorę, żeby tego ręcznie nie kopać. Ale póki nie będziemy mieli dużej ilości prochu i piasku, no to dużo nie zrobimy. Ach, maszkaro. Jak widzicie, mamy tu już trochę odkrytej przestrzeni, więc fajnie będzie się to prezentowało. Będzie taka tu jakieś mostki, tunele, inne domki, wystające przejścia i tak dalej. Będzie fajnie to się prezentowało, tak mam nadzieję przynajmniej. No tylko trzeba będzie to jeszcze ogarnąć wszystko. Tutaj wracając do początku, mam parę skrzynek, które myślę, że przeniesiemy tam dalej, bo tam dalej będzie sortownik. Jak widzicie z poprzedniego miejsca, czyli z tego naszego miasteczka, które odkryliśmy w poprzednim odcinku, wziąłem 5 diaksów, co umożliwi mi zbudowanie kilofu i enchantu. Mamy też trochę węgla, więc pochodni nam nie zabraknie. Mamy też ogrom, ogrom, ogrom gliny. Jak widzicie, przez to, że tu mamy taki, a nie inny biom pod ziemią, to tej gliny tu jest masakryczna ilość. Więc bardzo się cieszę, bo do jakichkolwiek projektów będziemy potrzebowali glinę, to mamy ją w dużych ilościach. Idąc dalej tym tunelem, jak widzicie, on się ciągnie i ciągnie tam do przodu. I zamysł był taki, żeby ta sala główna była naprawdę duża, a tam z tyłu zrobić jeszcze sortownik, który też trochę miejsca zajmie, więc żeby to wszystko mi się tu zmieściło, żeby mi wybuchy nic nie niszczyły tych sortowników i tak dalej, to stwierdziłem, że zrobimy tu no trochę większą odległość, a docelowo i tak tu będzie taka spora przestrzeń i no, będzie to trochę inaczej rozwiązane. Tak bym chciał. Na razie po prostu budowałem do tego momentu i stwierdziłem, oho, to jest znak, że trzeba schodzić w dół. Więc zacząłem sobie robić schodki w dół, po prostu. Tak nie wiedziałem kiedy, jak daleko ma się to ciągnąć. Stwierdziłem, że a tu nawet będzie ładnie, będę mógł sobie przejść, jeszcze pozbierać surowce tu z tych pomieszczeń. No i tu myślę, że gdzieś po prostu zrobimy ten sortownik, o którym cały czas mówiłem. No i chciałbym, żeby ten sortownik działał w ten sposób, że będzie tu taka ścieżka w dół, która będzie zbudowana ze schodków i obok będą tory po jednej i po drugiej stronie. Jedne tory będą zasilające, które będą pchały wagoniki do góry. I powiedzmy, że tu przyjedzie wagonik, rozładuje nam całą zawartość, którą będzie w nim. No i te wszystkie itemy będą szły do sortownika i będą sortowane. Następnie ten wagonik, jeśli będzie pusty, to wróci już drugimi torami, które już nie będą napędzane, to bo tu akurat w dół nie są potrzebne napędzane tory, które poleci nam tam w dół i będę mógł znowu napełnić ten wagonik, zrobić tak, żeby on przyjechał tu z powrotem, no i cykl będzie się zamykał. A ja tam na dole będę mógł kopać i nie będę musiał się martwić o pełny ekwipunek, bo Będę mógł go na bieżąco opróżniać właśnie za pomocą tych wagoników. Także mam nadzieję, że pomysł no, wypali, że będzie spoko. I dajcie znać, czy wam się coś takiego podoba i chcielibyście zobaczyć takie mechanizmy. No, chciałbym zrobić to jeszcze w tym odcinku, ale wątpię, bo nie mamy żelaza na te wszystkie hopery, które będą nam potrzebne. Więc trzeba by było zrobić farmę żelaza. A żeby zrobić farmę żelaza, potrzebujemy surowców. <laughs> Żeby zrobić surowce, no musimy je wydobyć. Także no, mam mały syf w ekwipunku, ale zaraz go się pozbędę, bo będę przynosił sobie tutaj skrzynki na górę. Tak to jest postanowione na ten moment. Ale kopiąc się tu w dół, znalazłem coś ciekawego, bo kopiąc się tutaj, nadziałem się na no, takie przejście, kawałek jaskini i zobaczcie, do czego to mnie doprowadziło. O, proszę. Jesteśmy w opuszczonej kopalni, więc ja sobie tutaj przejdę tą kopalnię, chociaż trochę. Myślę, że część zostawimy sobie, bo te kopalnie ostatnio są takie duże, mam wrażenie. I może zostawimy to sobie na live. Co wy na to? Chcielibyście jakiś live? Dajcie znać w komentarzach. I ja sobie przejdę tu po prostu kawałek, żeby zobaczyć, czy jest coś ciekawego. Może jakieś diaksy by się znalazło. No i będę się kopał na dół. Okej, moi drodzy. Maszkary tutaj, ale dziwne są te nietoperze. Naprawdę nie mogę się przyzwyczaić, że one tak wyglądają śmiesznie. Moi drodzy, no wow, ładnie to wygląda. I właśnie coś w tym stylu, tylko ładniejsze, będziemy chcieli zrobić tam na górze, żeby tak wyglądała ta nasza kopalnia, to nasze miasto. Właśnie w takich dużych przestrzeniach będą ładne, nie wiem, podwieszane mosty i tego typu rzeczy. A wracam do was, bo znalazłem coś ciekawego. A mianowicie tutaj jest geoida, czy jak to się tam nazywa. I tutaj jest spawner. Takie lol. Ja sobie te nitki, a właściwie pajęczyny, wydobywam nożycami, bo to nam się przyda na pewno do dekoracji, więc staram się tego nie omijać, tylko sobie wszystko zgarnąć na tyle, na ile mogę. Ale że tutaj jest spawner, oj panie, tak nie robimy. Ja sobie to oznaczę, to jest spawner pająków i tych spawnerów pająków tu troszeczkę jest. Oj, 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 oj. Zastanawiam się, czy można by było tu zrobić sobie jakąś farmę tych pajączków. Nie wiem, czy będzie tak na tyle blisko, bo parę widziałem, ale nie wiem jak blisko. Wydaje mi się, że no może być trochę odległość takich 50-100 bloków między tymi spawnerami. A niestety tam wszystko musi być tak w odległości 20 chyba bloków maksymalnie, czy tam 16 nawet, żeby ten spawner działał, jak będę w pobliżu. Więc no... Zobaczymy. Na pewno będę tu jeszcze sobie eksplorował tą kopalnię i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Ale myślę, że na ten moment No nie ma co tu szukać, nie? Też przygotowałem sobie kilofy cały czas, bo wydobywam sobie żelazo. Mimo wszystko może uda się wydobyć na tyle dużo żelaza, że chociażbyśmy zaczęli robić sobie ten sortownik. No ale widzicie, no. Przydałoby się mieć fortunkę na to żelazo, to byśmy więcej wydobywali. Tak się zastanawiam właśnie, czy jest sens teraz wydobywać to żelazo. Z drugiej strony, no zawsze będzie dużo tego żelaza, więc no nie wiem, farma żelaza też jak się będzie już w końcu działała, to też będzie ogromna ilość. Zbieram też sobie tory, żeby potem nie marnować żelaza na to. Chociaż no cały czas jak będziemy mieli farmę żelaza, to czy jest sens zbierać te tory? No nie wiem. Dajcie znać, moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie, bo jak na moje, no chciałbym już za dużo. To jest dopiero drugi odcinek, a już mam takie plany, jakbym chciał kończyć tą serię. Także, no nie wiem. Idę sobie dalej w tango, tutaj w kopalnię i myślę, że jak napełnię już sobie ten cały ekwipunek, to będę pomału się kierował tam na górę do wyjścia i tam trzeba będzie jeszcze coś, co nieco ogarnąć. Moi drodzy, ten tunel poznajecie i to, co jest tutaj, <laughs> też pewnie poznajecie, bo widzieliście przebitki. Zacząłem tu sobie rozbudowywać ten teren i tutaj już zacząłem sobie budować schodki, żeby nie skakać, bo mnie to wkurzało. Naprawdę tak nie lubię czegoś takiego. To jest fajne na chwilę, ale na dłuższą metę jak latałem góra-dół, żeby opróżnić ekwipunek, bo się szybko zapełnią, no to trzeba jak najszybciej zrobić właśnie te tory. Tymczasowo zrobiłem tutaj zwykłe tory. Docelowo będą tutaj złote. No, tylko jeśli chodzi o złoto, to mam go bardzo, bardzo mało. Gdzieś tam jest złoto. No i tu przetapiam kamień, który mi się przyda właśnie tutaj do dekoracji. I pomyślałem też, że fajnie by było zobaczyć, czy ten ciemny kamień można tu użyć jakoś do dekoracji, bo tu na pewno będzie tunel, to będzie zamknięte, ewentualnie tu się sufit przeszkli, żeby tą kopalnię zobaczyć, ale na pewno chciałbym, żeby cała kopalnia była bezpieczna, była oświetlona i na tyle, na ile to możliwe, żeby była wolna od mobów. Dlatego będę kładł tutaj nacisk na bezpieczeństwo, wiadomo, to jest kopalnia, mogą się zdarzyć różne incydenty, no ale chciałbym właśnie, żeby to było całkowicie bezpieczne. Udało mi się też znaleźć dwa minecarty z skrzynką w kopalniach, także całkiem spoko, jeśli pod tym względem patrzymy. Nic tam ciekawego takiego nie było, no ale mimo wszystko te minecarty i tak się przydadzą. Szkoda tylko, że nie da się tego oddzielić skrzynki od minecartu, no ale pozmieniali to w aktualizacjach, no i jest jak jest. Docelowo tych minecartów będzie potrzebna ogromna ilość, więc nie martwię się, pewnie przejdziemy jeszcze nie jedną opuszczoną kopalnię i tam też poznajdujemy, więc nie martwię się o to, to też nie jest jakby drogie, no bo wystarczy, nie wiem, pół godzinki poświęcić na ścinanie drewna, wybudować farmę żelaza i tak naprawdę tych minecartów możemy mieć nieograniczoną ilość, co nam totalnie No nie przeszkadza pod tym względem, że będziemy musieli się z tym jakoś długo bawić. No widzę, że tutaj jest mało oświetlone, bo już tu gdzieś widziałem creepera. Mam nadzieję, że przebiegniemy. Da się? Padł? O, okej. No, dlatego mówię właśnie, że fajnie by było tu zrobić bezpiecznie. To, co chciałbym jeszcze zrobić, to przenieść to wszystko, co mamy tutaj. No tam. Tutaj bym zostawił sobie jakąś ostoję, taką, wiecie, łóżeczko czy cokolwiek. Bo docelowo trzeba będzie tu jakoś to rozbudować. Tu się nic nie zmieniało, nic nie robiłem, cały czas sobie kopałem. I tak naprawdę myślałem, że zrobimy więcej, a tak naprawdę 4 godziny, już piąta godzina leci, jak ja sobie tu po prostu kopię. Niestety na żelaznych kilofach idzie to jak krew z nosa i widzicie, mówiłem, że mamy mało złota. Dlatego na live'ie gdzieś w ciągu tygodnia zrobimy sobie live. Bądźcie albo na Discordzie, oczywiście link w opisie, tam będzie informacja, ewentualnie na karcie społeczności też wam dam jeszcze znać, kiedy będzie live. No i wtedy sobie postaramy zrobić enchant. Na pewno będziemy farmili sobie trzcinę, żeby zrobić książki i krowy. No i to jest coś, co będziemy musieli jeszcze zrobić do kolejnego odcinka. I w kolejnym odcinku myślę właśnie, że żeby zrobić w końcu ten enchant, potrzebujemy dużo skór, więc trzeba będzie trochę rozbudować farmę krów u nas w mieście. Także dajcie mi chwilę, ja sobie to poprzenoszę tam, zrobię sobie jakiś porządek w skrzynkach i zobaczymy, co jeszcze uda nam się dzisiaj zrobić, tak żeby to nie trwało znowu godziny. Moi drodzy, zgodnie z tym, co wam mówiłem, zostawiamy łóżko, zostawiamy workbench, który może się ewentualnie przydać tam na ostatnią chwilę. Tutaj w środku, no poza dodatkowymi skrzynkami, dodatkowym miejscem, bo trochę sobie tam rozłożyłem, bo trochę sobie rozciągnąłem to pomieszczenie. Zrobiłem też sobie taką mini farmę lian. No zresztą zobaczycie zaraz, jak dojdziemy. O, tu ile lian. W ogóle to jest dziko tak. No, ale fajnie. Fajne, że są takie miejsca dzikie. Tutaj sobie zrobiłem farmę tych glowberries i farmę trochę lian, bo to nam się na pewno przyda. Tu mamy taką skrzynkę, gdzie mam takie najpotrzebniejsze rzeczy do budowy tutaj w dół tej naszej kopalni. No i tutaj mamy skrzynki. Jak widzicie, tu mamy jakieś roślinki, które udało się zdobyć. Tu mamy dużo, dużo, dużo gliny. I tu mamy <laughs> jeszcze więcej gliny. Zobaczcie, ile minecartów nam się udało znaleźć. I trochę torów, bo tak naprawdę powiedziałem, że nie chciałbym tu spędzić jeszcze godziny. No i dogrywam sobie tu kolejnego dnia. <laughs> Także No, jest jak jest. Mamy też lawę, więc będziemy mieli od razu 4 obsydiany, więc trzeba będzie teraz się zająć farmą krów i trzciny, żeby zrobić sobie enchant. Jak widzicie, mamy też dwie książeczki. No, nas to za bardzo nie urabia, no ale jest jak jest. I tutaj mamy trochę więcej złota, nam się udało zdobyć, no jakoś nieprzesadnie dużo. Żelaza mamy też wystarczającą ilość, więc pomału będzie można tutaj sobie kombinować właśnie z tym sortownikiem. Na pewno tego żelaza zajdzie dużo, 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 dużo więcej, ale jak na start jest. No i tu w sumie nic się nie zmieniło. No tu dodałem sobie łóżko tak w razie co, no ale nawet nie wiem, jaka jest pogoda, trzeba będzie tu gdzieś powiesić zegarek. Możemy się jeszcze przejechać wagonikiem, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Tak naprawdę nic się nie zmieniło, poszerzyłem trochę sufit, żeby tu łatwo było biegać. Tu mamy diamenty, które czekają sobie, aż będę miał fortunkę. No i zjeżdżamy tak naprawdę na dół i jesteśmy na poziomie bedrocka. I to będzie najniższy poziom, który uda nam się tutaj zrobić, to sobie podniosę. I tu w drugą stronę będzie jechała kolejka do góry za pomocą napędzanych torów. No i tak to będzie rozwiązane. Tutaj będą też odnogi na bok, które będą nam umożliwiały wchodzenie jakby na różne poziomy kopalni, tak żeby to było w miarę wygodne. Jeśli chodzi o kopalnię, okazało się, że tam jest jeszcze całkiem sporo do zwiedzenia, przynajmniej tak mi się wydaje. Albo to są dwie po prostu kopalnie nachodzące na siebie, nie mam pojęcia. Także myślę, że w ciągu tygodnia zrobimy sobie live'a, gdzie no coś porobimy. Jak nie kopalnię, to na pewno coś z przygotowania do kolejnego odcinka, a jak nie, to chociażby zrobimy tutaj drogę od wejścia do naszej stolicy, bo to i tak się przyda. A myślę, że i tak na jednym live'ie całej drogi nie skończymy, więc trzeba będzie to rozłożyć na kilka live'ów. Także moi drodzy, tak się prezentuje to, co teraz nam się udało zrobić. Na pewno do tego projektu jeszcze wrócimy. Wiem, że na początku mówiłem, że te projekty będą takie, że przez miesiąc będziemy się zajmowali jedną, nie wiem, częścią wioski, miasta, cokolwiek. No niestety sami musicie zrozumieć, że tak będzie później. Na razie musimy w ogóle się ogarnąć na tym świecie, bo jesteśmy no golutcy i wesolutcy. Zobaczcie, no hełm mi padł, musiałem zrobić nowy. No tu mamy resztki już zbroi, więc pomału, pomału bardzo chcę przejść na te diamentowe, żeby być raz bezpieczniejszym. Jeszcze udało mi się nie zginąć, ok? <laughs> Ale no chciałabym czuć się bezpieczniej po prostu. I pomału się rozwijać dalej. Myślę, że na razie to, co będziemy tutaj robili, to nam wystarczy, ale w przyszłości jeszcze trzeba będzie iść do Netheru. No i tam będzie zabawa. Także moi drodzy, na razie idźmy sobie drobnymi kroczkami, żeby się nie znudzić, żeby za szybko tej gry też nie przejść, żeby nam się chciało tutaj budować. Także moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wpadajcie na serwer Discord oraz na kartę społeczności, gdzie będę was informował o przyszłym live'ie. Jeśli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale, żeby nie ominąć przyszłych odcinków i live'ów. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!